Siemano widzowie, z tej strony Kaper Podłoga L L L, a w dzisiejszym odcineczku powiem wam, bo dużo osób się pytało w komentarzach e, i ogólnie na P V e, Discord, e, czy, e, czy zrobić odcinek, jak zainstalować S K Launcher albo inne launchery. Więc w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, jak właśnie taki oto ogulniega zainstalować o- oraz S K Launcher. E, no to zaczniemy sobie od ogulniega. Ogulniega wpisujecie sobie w wyszukiwarkę ogulniega, klikacie Enter. E, macie tutaj takie coś, klikacie sobie w ten link. Em, e, klikacie sobie download, dajecie sobie na pulpit. Potem macie, potem macie, e, klikacie next, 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 next i OK, next i OK. E, I w S K Launcheru jest tak, że wchodzicie sobie tutaj S, S K Launcher, idziecie sobie oto tutaj, klikacie sobie, e, czekajcie, e, tak, tu klikacie sobie download, powinno wam się pobrać. No, powinno wam się pobrać, będziecie mieli takie coś, e, S K Launcher Setup. Ja sobie to kliknę dla was specjalnie. I tutaj dajecie next, next, install oraz next, next, next i finish. Em, no i co? No i tam będziecie mieli właśnie takie coś. E, ja wam la- radzę kliknąć sobie, dam wam tutaj, bo to jest ciemno, tutaj lepiej widać. S K Launcher. To tak. Um, um, tutaj ja już jestem zalogowany, ale wy będziecie mieli właśnie coś takiego. Będziecie mieli tylko to i to. Em, Jeżeli chcecie mieć jakąś wersję, em, to klikacie sobie menadżer instalacji. E, jakby menadżer instalacji plusik. I tutaj macie nazwę, na przykład, nie wiem, test. Public wam polecam, zależy, na czym gracie. Em, wersję możecie sobie dać od, od której do której. No i co? No i sobie dajcie zapisz tam tutaj w lewym, gór- w lewym rogu. E, dajcie sobie, tutaj klikacie, będziecie mieli e, no i tutaj tak, będziecie mieli tak o, klikacie sobie przełącz, nazwa użytkownika, dajecie sobie na przykład, ja sobie dam Majster zero cztery dwa cztery, to jest moje główne konto. Em, i, i wy wpisujecie sobie nick, jaki chcecie, klikacie sobie zaloguj się offline. Nie będą wam działały ogólnie serwery takie jak na przykład Hypixel, doktor Donut, jakby Donut S M P kropka net, co nie? E, Albo nie wiadomo jakie serwery, na przykład z premką. Nie będziecie mieli premki, za to macie fajny launcher. Mm, no. I do tego, jeżeli chcecie jakieś tekstur paki czy mocy, to Windows R.
Procent app data procent kropka minecraft na samej górze. I tu macie mocy. Dajcie sobie mocy. Ja tu mam na przykład Thunderhacka. Klikacie, na przykład da, macie jeszcze resource pack. Dajcie sobie resource packi takie, jakie chcecie. Do tego tutaj o właśnie foldera. Ym, No i co? No i pokażę wam, jak tu ten S K Launcher działa, tak jakby, co nie? Mm, no. Dajecie grę, bardzo szybko się pobiera generalnie. Ym, no, ja wam bardzo polecam. Bardzo fajny launcher, tak samo jak ogulniega. E, ogó- na ogólniedze Windows plus R, jak chcecie dać jakieś resource packi czy mocy, em, kropka ogulniega, profil i moc oraz wasza wersja. E, Albo idziecie tutaj i macie tutaj resource packi. E, tylko ja muszę je znaleźć. O, mam resource packi. No i tutaj dajcie sobie wasze resource packi, które chcecie. E, no. I no i to, co- to było w sumie chyba na tyle, co nie? Dobra, więc widzowie, jak chcecie, nie wiadomo jeszcze co, to piszcie e, na, w komentarzach oraz, no i co, widzowie, siemaneczko.